Jak obiecałem w ciekawostkach, tak właśnie zrobiłem. W tym odcinku powiem wam, kiedy dokładnie będzie premiera nowego sezonu Sprawiedliwi Trójmiasto oraz osiemnastego sezonu Sprawiedliwi Wydział Kryminalny. Zaznaczam na początku tego filmu, ta data może jeszcze się zmienić, ponieważ mogą znowu wcisnąć jakąś siatkówkę czy piłkę nożną. Jak wiadomo, grupa Polsat ma prawa do Ligi Europy oraz Ligi Konferencji, a tam polskie drużyny nadal grają, ale jak na moment nagrywania tego filmu, premiera serialów pod szyldu Sprawiedliwi jest zaplanowana na trzeciego marca. Co do emisji Trójmiasta, jeśli się dowiem kiedy dokładnie, to w przypiętym komentarzu dodam te informacje, także warto raz za jakiś czas wejść i zobaczyć. Korzystając z okazji, pojawi się jeszcze jeden film o nowym sezonie, prawdopodobnie w czwartek bądź wtorek. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy czekasz na premierę nowego serialu, jak i na nowy sezon Sprawiedliwych?